Zapraszam Cię na filmik, w którym pokażę 4 absolutnie konieczne kroki, które musisz poczynić, jeśli jesteś na ścieżce rozwoju osobistego. Zapraszam. Drogi widzu, żyjemy w ogromnym szumie informacyjnym i nawet Facebook, jak macie polubione różnego rodzaju strony, proponuje Wam miliony cytatów, miliony możliwości, miliony wszelakich złotych myśli, cytatów i tak dalej, i tak dalej. I jakby fajnie, to wszystko jest wspaniałe, tylko czasami można mieć wrażenie, że mamy od tego tak zwany mętlik w głowie. I pierwszy punkt, o którym ja dzisiaj chciałam powiedzieć, to jest strefa komfortu. Ja bardzo często opowiadam o tym na szkoleniach i w ogóle takie pierwsze miejsce, gdzie uświadomiłam sobie, że to może być problem dla niektórych, to był jak miałam wykłady z Prosperity w szkole dla przyszłych psychoterapeutów i tam właśnie zapytano mnie, o co chodzi w tym powiedzeniu, że prawdziwy rozwój jest poza strefą komfortu. I my sobie to tak intuicyjnie błędnie rozumiemy. Bo moi drodzy, strefa komfortu to nie jest tak, że ty leżysz, wiecie, na Bahamach z drinkiem z pomarańczą, nie? I to jest super. To nie tak wygląda strefa komfortu naszego umysłu. I wszystko, i wiecie, i wszystkiego masz w bród, niczym się nie przejmujesz. Po prostu taki raj na ziemi, nie? To nie jest strefa komfortu według tego powiedzenia. Strefa komfortu polega na tym, że trzeba sobie uświadomić, gdzie jesteś i gdzie z jakiegoś powodu twoja podświadomość czuje się bezpieczna. I może to być taka sytuacja, że po prostu masz na przykład malucha i jesteś tak przywiązany do tego malucha, który ci się psuje notorycznie, ale jest mega pojemny, no bo umówmy się, maluch to jest najbardziej pojemny samochód na świecie. W ogóle nie wiem, czy jeszcze maluchy jeżdżą, no ale jakby jeździsz tym maluchem, pchasz go, jak się psuje. Naprawy nie są drogie, ale są częste. I jakby żyjesz sobie w takim maluchu i korzystasz z tego, co ten maluch może ci dać. I to jest twoja strefa komfortu. I w pewnym momencie trzeba powiedzieć, ja już nie chcę tego malucha, ja teraz bym chciał sobie kupić, zaszalejmy, Volvo. I teraz trzeba będzie się z tego malucha przenieść do Volvo.
I rozumiecie, że o ile w takim przykładzie, no to większość z nas powie super, zostawiam malucha, idę do Volvo, ale w naszym rozwoju osobistym ta droga pomiędzy maluchem a Volvo może być bardzo, bardzo długa. Dlatego, że my musimy po kolei puszczać te wszystkie elementy, które trzymają nas przy maluchu. Powoli, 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 aż w końcu zrobi się taka przestrzeń, że będziesz mógł jeździć Volvo. I na tym polega, o to chodziło autorowi tego powiedzenia, że prawdziwy jest rozwój poza komfortem, bo idziemy tam, gdzie się boimy. Ja pamiętam, jak kiedyś dostałam od mojego męża, no już byłego, ale wtedy byliśmy małżeństwem, on mi kupił, ja jeździłam wtedy takim starym Oplem Corsą i on mi kupił nowego Passata i ja miałam wielki problem z tym Passatem, naprawdę, no teraz po latach to już nie brzmi, ale ja naprawdę bardzo się bałam jeździć tym samochodem, bałam się, że je zarysuję, że coś tam, wiecie, albo że wcisnę gaz i pojadę jakoś, nie wiem, polecę z prędkością światła i tak dalej. I to jest właśnie, także strefa komfortu to jest to, w czym dzisiaj jesteś i nawet uważasz, że jest ci źle, bo ten maluch też możesz uważać, że coś jest nie tak z nim, ale jednak w nim jesteś, bo jesteś do niego przyzwyczajony, bo twoja podświadomość to zna i bo czujesz się wbrew pozorom tam bezpiecznie. No i naprawy są tanie, nie? Także przemyślcie to, gdzie jest dzisiaj twoja strefa komfortu, czyli gdzie świadomie narzekasz, ale podświadomie jest ci tam dobrze. Pierwszy punkt. Drugi punkt. Przy portretach numerologicznych to bardzo często wychodzi, bo ludzie często piszą, że znajdź mi blokady i tak dalej. I ja czasami widzę u ludzi, że oni żyją przeszłością. I to jest mega problem. Naprawdę. I znowu, nie dajmy się tutaj wbić w żadne informacje skrajne. Dokładniej rzecz biorąc, chodzi o to, że przeszłość istniała i warto jest ją zobaczyć. Jako trener radykalnego wybaczania powiem Wam, że to jest bardzo ważne, ale nie przesadzajmy, nie siedźmy tam za długo. Czyli patrzymy, wybaczamy, zostawiamy, idziemy dalej. Jakby ja całe terapię buduję na tym, co czeka człowieka, a nie na tym, co było. Oczywiście to, co było, też jest ważne, bo tam są korzenie, bo to jest to, czym została zaprogramowana podświadomość od 0 do 7 lat, to jest to, co ty, to twoje doświadczenia i tak dalej, i tak dalej, ale tym nie można aż tak bardzo żyć.
Z drugiej strony nie wolno tego wypierać, bo to też jest błąd, tak? Czyli sprawdzamy, co się wydarzyło w przeszłości. Jeśli te doświadczenia były wzmacniające, super, super i idziemy z nimi dalej, czyli pokazujemy sobie czy klientowi, że ekstra Ci tu poszło, miałeś już sklep, który świetnie prosperował, otwórz następny, czy nie bój się o związek, bo stworzyłeś już dobry związek i teraz też powinno pójść dobrze. I jakby mamy te doświadczenia wzmacniające, zawsze proszę, żeby klienci mi o nich poopowiadali. I mamy też te doświadczenia blokujące i pracujemy z nimi, zostawiamy je i idziemy dalej. I skupiamy się na tym, co jest przed nami. To jest bardzo ważne. A w ogóle najmądrzej to jest być w tu i teraz i tylko mieć cele, tak? Ale to na kiedy indziej. Dobrze, kolejna rzecz, trzecia. Tutaj myślę, że Was nie zaskoczę, bo każdy, kto ogląda moje live'y, kwadransy z dobrą energią albo inne takie momenty, jak wpadam do Was i coś Wam tam opowiadam, to wie, że bardzo polecam każdemu, bo uwierzcie mi, że ja znam bardzo dużo narzędzi do pracy z podświadomością, ze świadomością, z energiami. I naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo ważne jest to, żeby obserwować swoje myśli. I ja uwielbiam, jak klienci przychodzą do mnie na sesję z zeszytami, gdzie czytają to, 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 takie, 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 takie mam myśli. I to jest super, naprawdę, bo my tak naprawdę nie wiemy, co w nas jest, dopóki tego nie zaobserwujemy. Więc notujcie wasze myśli. Oczywiście, jak mówi moja koleżanka, nie leczymy zdrowych zębów, ale jakby fajnie jest też mieć te dobre rzeczy, nie? Czyli tam byłem w lesie, było fajnie na przykład i pomyślałem sobie, jak mi jest dobrze. No i oczywiście te trudne, że wybudziłem się znowu w nocy, bo sparaliżował mnie lęk o ciało, znowu się bałem i czego się boisz, nie? No ale to już jest temat z lękiem. No i ostatnia rzecz, czwarta, jak ty sam siebie sabotujesz. Moi kochani, gdybyśmy my sami nie stawiali sobie żadnych blokad, żadnych przeszkód, gdybyśmy żyli w zgodzie ze sobą i byśmy naprawdę chcieli dla siebie, jakby dbali o siebie w każdym tego słowa znaczeniu, tego aspektu znaczeniu, to nie mielibyśmy żadnych problemów. Tak nie jest. Bo jest kto? Nasz wewnętrzny krytyk, który mówi, że jesteśmy za grubi lub za chudzi, że mamy zbyt żółte zęby, że nasze włosy mogłyby być ciut dłuższe, a już w ogóle ten wewnętrzny krytyk ciała kobiety to jest w ogóle postać zatrudniona na full.
Przypomniało mi się teraz, jak kiedyś opalałyśmy się z moją przyjaciółką i jak ktoś szedł, to myśmy się tak zakrywały, nie? I chłopak tej mojej przyjaciółki, mój przyjaciel też, mówi, bo kobieta to ma taką głowę, taką część mózgu, jedna część mózgu jest odpowiedzialna za w ogóle wszystkie procesy życiowe i tak dalej i jest taka druga część mózgu. On jest w ogóle programistą, to może <laughs> dlatego tak to widzi. Jest taka druga część mózgu, lekko większa, tak? To nie są takie równe połowy i ta druga część mózgu zadaje ciągle pytanie, czy ja nie jestem za gruba? Sprawdźcie to, bo coś w tym jest, słuchajcie, kobiety stanowczo dużo czasu spędzają na tym, żeby oceniać swój wygląd. Ja już wielokrotnie podawałam ten przykład, że kiedyś byłam na jakimś szkoleniu, na którym się dowiedziałam, że najbardziej zakompleksione są modelki. Także to powinno nam wszystkim dać do myślenia, że nawet istoty, które zarabiają tym, jak wyglądają, mają kompleksy, nie? Ale jakby tutaj poszłam w stronę ciała, bo to tak najbardziej widać, ale jakby sabotujemy siebie tam, gdzie działa nasz wewnętrzny krytyk, który mówi, że nie dasz rady, który mówi, że sobie nie poradzisz, który ci przypomina jakieś rzeczy z dzieciństwa, czy tam sprzed paru lat i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc te cztery rzeczy, o których tutaj dzisiaj powiedziałam, są jakby fundamentami Twojego rozwoju osobistego i jakby to są rzeczy, które trzeba robić regularnie, bo przyszłość się jeszcze nie wydarzyła, a przeszłość wydarza się co chwila, tak? Czyli jak ja prowadziłam w tym roku kurs medytacji i tam mieliśmy całe zajęcia na odpuszczanie przeszłości, to jedne osoby wzięły to, co na tapetę wzięły to, co było w liceum, inne to, co było w domu rodzinnym, a jeszcze inne to, co wydarzyło się przedwczoraj w pracy. Zobaczcie, przeszłość jest ogromna i nie ma sensu się jakoś wybitnie nią zajmować. Trochę oczywiście trzeba powybaczać, trzeba zobaczyć, jakie tam były relacje, jakie ja na przykład bardzo często pytam o przekonania też rodziców, więc to jest ważne, ale nie tak, żeby tym jakoś nie wiadomo ile z tym pracować i nie wiadomo jak tym żyć, tak? Więc powtarzamy. Pierwszy punkt to jest wychodzimy poza strefę komfortu. Czyli zostawiamy te nasze rzeczy, do których jesteśmy bardzo przyzwyczajeni, ale które nam nie służą. Druga rzecz to jest przestajemy żyć przeszłością. Trzecia rzecz, uważamy i zapisujemy na to, co myślimy. I czwarta rzecz, zwalniamy wewnętrznego krytyka. I moi kochani, te cztery kroki robimy codziennie.
Aż w końcu zauważymy, że jest nam ze sobą dobrze. I będziemy mogli o sobie powiedzieć, że jesteśmy fajni. Nie? Okej. Robaczki. Zapraszam na Facebook, zapraszam na grupę. Na grupie się bardzo dużo dzieje ostatnio, więc zapraszam na grupę. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i co? I bądźmy w kontakcie. Zapraszam też na dwie strony, olgastępińska.pl, gdzie jest indywidualna oferta pracy ze mną, i na stronę szkołanumerologii.pl, gdzie zamieszczamy informacje dotyczące aktualnych kursów i szkoleń i programu szkoły. Więc zapraszam i do zobaczenia.